Co zrobił Donald Tusk? Jak zwykle zadbał o interes Niemiec, a nie Polaków. Ja bym bardzo chciała, żeby polski premier wreszcie na pierwszym miejscu stawiał interes Polski i Polaków, a nie Niemców i Niemiec. No ale swoim działaniem uniemożliwiającym rejestrację tego, co się dzieje na naszej zachodniej granicy, Donald Tusk pokazał, że nie zamierza rozwiązać problemu z przerzucaniem nielegalnych migrantów przez niemieckie służby na terytorium Polski, tylko zamierza po prostu ten problem zakamuflować, bo jego zdaniem, jeżeli coś nie jest w internecie, nie jest w przestrzeni publicznej, to po prostu nie istnieje. Uważam, że społeczeństwo zacznie wypowiadać posłuszeństwo takim działaniom i to będzie bardzo ciekawy test dla polskich służb, dla Straży Granicznej i Policji, czy stanie po stronie rządu Donalda Tuska, czy stanie po stronie obywateli i będzie przyciskać i karać obywateli za to, że organizują się oddolnie i próbują bronić swojego bezpieczeństwa, swoich miejscowości, swoich kobiet i swoich dzieci.